Witamy Was bardzo serdecznie w naszym studio. Jest dziś z nami siostra Emmanuela Stachurska, loretanka. Szczęść Boże, siostro.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Siostra Emmanuela jest sekretarzem miesięcznika Różaniec i krajowym sekretarzem Stowarzyszenia Żywy Różaniec. Czy może nam siostra coś więcej powiedzieć, czym tak właściwie się siostra zajmuje, bo jest siostra sekretarzem i sekretarzem, ale czy to się jakoś łączy, rozdziela? Co siostra robi na co dzień?
To się na pewno łączy, dlatego że miesięcznik Różaniec, którego jestem sekretarzem, jest miesięcznikiem formacyjnym dla kół Żywego Różańca, a one należą do Stowarzyszenia Żywy Różaniec, więc te dwie rzeczy się łączą, choć są to zupełnie dwie inne prace, bo jak można sobie wyobrazić, praca w miesięczniku polega na zbieraniu tekstów, współpracą z autorami. Natomiast praca w stowarzyszeniu na pewno to jest głównie praca z ludźmi. Różne wyjazdy, spotkania z moderatorami Żywego Różańca, więc na pewno dzieje się dużo, ale jest to piękna i wyjątkowa praca, zarówno jedna, jak i druga.
Właśnie, wspomniała siostra o Stowarzyszeniu Żywy Różaniec. Tak mi się kojarzy przynajmniej, tak jak pewnie większości z nas, takie starsze panie w kościołach z różańcami w rękach, odmawiające je. Czy ja mam dobre skojarzenia? Czy to właśnie jest Stowarzyszenie Żywy Różaniec? Bo tak nie wszyscy może wiedzą, czym tak właściwie ono jest. Czy mogłaby nam siostra jakoś je przybliżyć?
To jest bardzo dobre skojarzenie, bo chociaż czasami może nam się to kojarzyć negatywnie, to ja będę odkłamywać to negatywne skojarzenie, dlatego że starsze panie, które modlą się w kościołach, to jest potęga, takie zaplecze modlitewne naszych parafii, czego często bardzo nie doceniamy, a szkoda, bo nigdy nie wiemy, kto nam wymodli jaką łaskę i to, że tak naprawdę parafia dobrze funkcjonuje. Natomiast Żywy Różaniec to nie tylko to. Żywy Różaniec to przede wszystkim są róże różańcowe, które założyła błogosławiona Paulina Jaricot. To było prawie 200 lat temu, bo w 1826 roku. Natomiast do kół Żywego Różańca należą i starsze panie, i panowie, i młodsi, i też starsi, i młodzież. Jest to wspólnota, która rozrosła się najpierw za czasów Pauliny w Lyonie, w całej Francji, a później w większości świata. Teraz bardzo prężnie działa w Polsce. Jest bardzo wiele różnych róż różańcowych, także są róże różańcowe rodziców, którzy modlą się za swoje dzieci. Więc jest to naprawdę szeroka wspólnota, która może się kojarzyć z różnymi też inicjatywami, nie tylko z przesiadywaniem w kościele.
Wspomniała siostra o błogosławionej Paulinie Jaricot. Rozumiem, że jest to założycielka Stowarzyszenia Żywy Różaniec. Kim ona była? Czy to siostra zakonna? Bo tak wydaje się, że siostry zakonne są jakoś tak najbliżej związane, powiedzmy, z różańcem. Czym się zajmowała? Jak do tego doszło, że założyła tak duże stowarzyszenie?
Paulina Jaricot była wyjątkową osobą. Była młodą nastolatką, miała 17 lat, kiedy przeżyła bardzo spektakularne dla niej nawrócenie. Może zewnętrznie ono nie było spektakularne, ale Pan Bóg tak mocno dotknął jej serca, że w tym momencie zmieniła całe swoje podejście do życia, do pracy, do przyjaciół, do wszystkiego, co było jej dotychczasową codziennością, więc pod tym względem było spektakularne. Paulina żyła w czasach trudnych, bo w porewolucyjnej Francji i wychowywała się w takiej atmosferze niechęci do Kościoła katolickiego, wrogości. Też wtedy powstawało dużo różnych doktryn takich wywrotowych, które sprzeciwiały się dotychczas znanym prawdom. I Paulina w tym klimacie odpowiada na wezwanie Matki Bożej, żeby, jeszcze nie wiedziała, że tak to będzie wyglądało, żeby rozpalić całą Francję modlitwą różańcową. A trzeba koniecznie jeszcze tutaj dodać, że był to czas, kiedy we Francji panoszyła się taka herezja jansenistów, która oprócz różnych innych swoich założeń, jedno z tych założeń było takie, żeby Matkę Bożą zepchnąć na zupełnie dalszy plan. I tak też się działo. Modlitwa różańcowa nie była w dobrym tonie i pobożność maryjna, a Paulina nie wstydziła się tego i wśród swoich znajomych, później wśród robotnic Lyonu zakładała kółka różańcowe i zakładała też taką wspólnotę wynagrodzicielek serca Pana Jezusa. To była niezwykła wspólnota, bo skupiała się tak naprawdę na młodych dziewczynach, które poświęcały swój wolny czas na to, żeby wynagradzać Panu Jezusowi za zło bezbożności, które działo się w tamtych czasach. Tak więc Paulina jest niesamowitą iskrą, tak zresztą też sama o sobie mówiła, że jest jak zapałka, która chciałaby podpalić cały świat Bożą miłością. I to się przez nią stało. Ona może widziała jakieś owoce, bo duże owoce widziała ze swojego życia, ale tak naprawdę została odkryta teraz niedawno, bo w 2022 roku była jej beatyfikacja i teraz ogląda to z nieba. To, co działo się, wielkie rzeczy, jakie Pan Bóg przez jej pokorę, przez jej miłość do Niego zdziałał w świecie.
Właśnie o to też chciałam spytać, bo tak wydaje mi się, że Paulina Jaricot jako święta w Polsce nie jest jakoś tak szczególnie znana. Przynajmniej jakoś, gdy słyszymy o, wiadomo, święty Jan Paweł II, błogosławiony Jerzy Popiełuszko czy inni święci jakoś tak gdzieś się pojawiają, tak? Paulina Jaricot, nie wiem, czy ona jeszcze jakoś dopiero wypływa, czy może po prostu jest jeszcze nie aż tak znaną świętą, że jeszcze nie wszyscy o niej słyszeli, a staramy się ją coraz bardziej rozszerzać, jej kult.
Paulina była znana w Polsce przynajmniej już przed jej beatyfikacją, kilka lat przed jej beatyfikacją, ale w pewnych takich wąskich kręgach, szczególnie kręgach dzieł, które ona założyła, a są to papieskie dzieła misyjne dzisiaj, i właśnie wspólnoty Żywego Różańca. I te środowiska bardzo chciały po pierwsze poznać swoją założycielkę, a po drugie, no jak to w życiu bywa, chciały, żeby inni poznali też tą niezwykłą osobę.
Tak, bo jak chyba słuchamy też taka młoda osoba, jeszcze tak świeżo nawrócona, w wieku chyba 17 lat, prawda, to taki dosyć fajny przykład i dla młodych do modlitwy różańcowej, więc wydaje mi się, że dobrze ją poznać.
Dobrze, jak najbardziej, tym bardziej, że Paulina lubi się przyjaźnić z tymi, którzy jakoś zabiegają o tę znajomość z nią i jest już dużo świadectw naprawdę na to, że nawet niektórzy nie zdążyli o nic poprosić, jak już ona sama jakby pokazała, że bardzo chętnie będzie pomagała tym, którzy się do niej zwracają. Tak więc Paulina jest niesamowitą osobą i coraz więcej osób ją poznaje. Sami też z siebie, to jest ciekawe, że niektórzy mówią, że gdzieś tam słyszeli o Paulinie, coś tam oni sobie doczytali i nagle stwierdzili, co to za osoba niesamowita, ja chcę o niej mówić. No to też jest jakiś taki fenomen świętych, że Pan Bóg daje na ten czas właśnie błogosławioną Paulinę, że zakrył ją przed nami i przed światem na 200 lat tak naprawdę, a pokazuje nam ją teraz, gdzie nadal dla niektórych kółka różańcowe to jest jakieś faux pas. No bo co tam, kto by się modlił w kółku różańcowym, jak sama siostra wspomniała na początku, no to kojarzy się ze starszymi paniami. A ona w ogóle inaczej na to patrzyła, inaczej patrzyła na modlitwę różańcową. Dla niej zupełnie ona była czymś innym niż dla tych, którym się to kojarzy właśnie negatywnie. Tak więc Paulina niesamowicie działa w życiu niektórych ludzi, którzy też ją właśnie rozprzestrzeniają te informacje o niej, bo są sami zapaleni Bożą miłością i taką fascynacją tą osobą. Bo rzeczywiście to musiała być niesamowita charyzma w niej, że ona potrafiła rozpalić młodych ludzi za tamtych czasów miłością do Pana Boga w bezbożnej Francji. Co musiała w sobie mieć, oprócz tego, że no na pewno była sympatyczna, miła i miała jakieś tam umiejętności organizacyjne, to co musiała w sobie mieć, żeby tyle ludzi za nią poszło? No, wydaje mi się, że gdyby tutaj przed nami stanęła, to byśmy to poznali. Ale Pan Bóg inaczej daje ją nam poznać. Tak więc cieszymy się tym. Teraz 9 stycznia było wspomnienie Pauliny Jaricot i też niesamowite, już dzieliliśmy się tym, jak już wiele osób o niej wspominało. Przed wspomnieniem i w dniu jej wspomnienia niektórzy specjalnie ten dzień jakoś sobie przygotowali, żeby móc go przeżyć razem z nią, z Pauliną. Jest to też niesamowite. Wydaje mi się, że będzie coraz bardziej znana, a przez nią też te jej dzieła, szczególnie Żywy Różaniec, właśnie papieskie dzieła misyjne będą coraz bardziej się rozwijać, bo inaczej Pan Bóg ich by nie chciał, gdyby jej teraz nie wyniósł na ołtarze.
Tak, więc Paulina wychodzi, prawda, do nas i chce nas jakoś wspomagać swoim wstawiennictwem. Powiedzieliśmy właśnie, że jest patronką tak naprawdę na dzisiejsze czasy, które też, no tak jak wtedy we Francji, tak i dziś są dosyć trudne. Ale dobrze, powiedzieliśmy o błogosławionej Paulinie jako założycielce, ale konkretnie chcę się zapisać do Żywego Różańca. Czy muszę codziennie odmawiać cały różaniec, siedzieć w kościele? Jak to wygląda? Uczestniczę, co robię w tym Żywym Różańcu?
Paulina fantastycznie to wymyśliła, żeby nie obciążać ludzi swoich czasów, bo ich też dobrze znała. To była osoba, która twardo stąpała po ziemi, więc wiedziała, ile mają możliwości, ile czasu, ile jest też możliwości skupienia człowieka na sprawach Bożych, że nie są to wielkie możliwości tak naprawdę. I zakochana w świętym Dominiku i w modlitwie różańcowej postanowiła pomodlić się do Matki Bożej, jak ratować Francję w tym czasie. I przyszedł jej pomysł taki, żeby ten różaniec podzielić na dziesiątki. Niech jedna osoba odmawia jedną dziesiątkę różańca dziennie, zebrać 15 osób, bo wtedy było 15 tajemnic, teraz mamy 20. Zebrać te 15 osób, niech tworzą jedną różę i ta róża będzie odmawiała jeden różaniec dziennie. A tak naprawdę dla jednej osoby przypada kilka minut dziennie. Więc to było niesamowite i dzięki pewnie też temu, że to nie było jakimś obciążającym zobowiązaniem, Paulina pochwyciła serca ludzi. I to jest niesamowite, bo ona w swoich pismach, które do Żywego Różańca kierowała, dużo też pisała i spotykała się z Żywym Różańcem, który założyła. Pisała o tym, że dla niej najważniejsza w różańcu jest medytacja. Dziś to nas może trochę odstraszyć, ale jak się poczyta Paulinę i posłucha, co ona o tej medytacji pisze, to się okazuje, że to nie jest takie trudne. Paulina mówi tak: przecież w każdej tajemnicy różańca są jacyś ludzie, jest jakaś krótka historia, są jakieś miejsca, jest jakieś wydarzenie. Kiedy przez kilka minut dziennie mam jedną tajemnicę i wpatruję się w tą tajemnicę, jacy tam są ludzie, na przykład zwiastowanie, jakie to jest otoczenie, co się tam dzieje, jak ci ludzie reagują. Ja się w to wpatruję, staram się nie uciekać myślami gdzie indziej, ale myśleć o Panu Bogu, to to jest kontemplacja. Więc pokazuje, że kontemplacja jest dla ludzi i da się to zrobić, a zacząć właśnie od kilku minut dziennie to jest niesamowite. I jeszcze daję taką obietnicę piękną, że to jest niemożliwe wręcz, żeby osoba, która wpatruje się przez te kilka minut dziennie w Pana Jezusa, w tej tajemnicy, żeby to sam Pan Jezus serca tej osoby nie rozgrzał, nie przemienił, że to jest Jego działanie, a nie nasze, a nam tylko wystarczy się stawić na te parę minut dziennie.
Powiedziała siostra coś pięknego, kontemplacja jest dla ludzi, ale stąd też moje pytanie, może trochę kontrowersyjne, choć pewnie odpowiedź na nie już trochę wybrzmiała. Czy Żywy Różaniec ma przyszłość? Czy to właśnie, bo jednak pomimo wszystko większość członków Żywego Różańca to są już ludzie starsi. Czy jest to metoda, powiedzmy, odmawiania różańca, która jakoś dotrze do ludzi młodych, którą się oni zainteresują? Czy właśnie Żywy Różaniec jest czymś na dzisiejsze czasy?
Dla mnie jest zupełnie na dzisiejsze czasy. To tak jest w życiu. Jeżeli mamy coś dobrego, dostaniemy to i o to nie dbamy, to to samo z siebie umrze. Jeżeli dostaniemy piękny kwiat, nie będziemy go podlewać, nie będziemy go przesadzać w odpowiednim czasie, nie będziemy się o niego troszczyć, to on nam umrze po prostu. Jeżeli Pan Bóg nam daje piękne dzieło, w 2022 roku je tak hucznie przypomina, a my o to nie będziemy dbać, to ono samo z siebie umrze i to jest oczywiste. To jest o wszystko, o co dbamy, jakoś się rozwija. I tak samo jest z Żywym Różańcem. Żywy Różaniec to też jest rodzaj metody.
Paulina Jaricot założyła Żywy Różaniec przede wszystkim, głównym takim założeniem to jest wspieranie misji, ochrona własnej ojczyzny, oddanie jej pod opiekę Matki Bożej i przede wszystkim troska o zbawienie każdego człowieka. Paulina bardzo fajnie tak powiedziała do Żywego Różańca. Mówi, żebyśmy się nie troszczyli, nie zajmowali takimi drobnymi sprawami swoimi prywatnymi. Mówi, Pan Bóg o nich wie, a przecież Pan Bóg umarł za wszystkich ludzi. To nasze serce ma obejmować cały świat. Nie powinniśmy naszego serca zacieśniać do swoich prywatnych, takich przyziemnych spraw. To są rzeczy, o których Pan Bóg wie i się troszczy tutaj w tej doczesności i to nieraz mamy takie świadectwo, doświadczamy tego w swoim życiu. A te 5 minut dajmy Panu Bogu na to, co jest Jego pragnieniem, co jest Jego marzeniem, kogo chce nam powierzyć, jakiej pomocy od nas oczekuje. To jest niesamowite w Żywym Różańcu Pauliny bezinteresowna miłość. Te 5 minut oddaję Bogu, a przez to każdemu człowiekowi, komu on tylko będzie chciał, to da. Rozmnoży te moje 5 minut modlitwy. To jest piękne dla mnie w Żywym Różańcu. Natomiast jest też wiele kół, które powstaje na bazie metody Żywego Różańca, czyli modlą się w innej intencji. Na przykład modlą się za swoich mężów, modlą się za ojczyznę, modlą się o jakieś konkretne inicjatywy. Też są róże, które powstają czasowo, na przykład modlą się o dobry przebieg wyborów. I to też jest piękne, bo jest metoda, która sprawdza się niesamowicie. Ona łączy ludzi w modlitwie różańcowej w sposób bardzo praktyczny i taki dostępny dla każdego. A dzięki temu też się tworzy jakiś rodzaj wspólnoty, bo tam, gdzie się spotykamy ze sobą, chociaż raz w miesiącu, to już się tworzy jakaś wspólnota. A na tym też bardzo zależało Paulinie.
To tak na sam koniec jeszcze, jakoś już podsumowując całość, Stowarzyszenie Żywy Różaniec jako taka piękna wspólnota założona przez świętą, która może być przykładem także dla ludzi młodych, może pociągać, metoda, która jest dostępna tak naprawdę dla każdego, bo dziesiątek różańca dziennie nie jest czymś bardzo zobowiązującym i bardzo wysiłkowym. Tak samo jak ta powszechność intencji, prawda, o której siostra wspomniała, że możemy coś z siebie dać dla Kościoła, dla Pana Boga. I tak na koniec może jeszcze spytam, dobrze, chcę się zapisać do Żywego Różańca, jak to zrobić? Idę, zgłaszam się, nie wiem, do siostry, zgłaszam się, bo Żywy Różaniec chyba w Polsce jest w strukturach, prawda? Więc czy mogę po prostu zebrać 20 osób i się zacząć modlić, czy to muszę jakoś formalnie gdzieś do kogoś zejść? Tak już w paru słowach dla tych, którzy może będą chcieli dołączyć do wspólnoty, jak to się robi?
Żywy Różaniec jest oparty na parafii. Jeżeli chcę założyć róże różańcowe, a w mojej parafii, do której ja należę, tam jeszcze tych kół nie ma, to idę do księdza proboszcza i mówię, że mam taki pomysł i chciałabym założyć koło różańcowe, co on na to. Jeżeli już te róże są, to po prostu idę do zelatorki. Mogę oczywiście zapytać się w zakrystii, kto taką osobą jest.
Szukam w parafii osoby, która zajmuje się kołami różańcowymi.
Tak właśnie jeszcze chciałam zapytać, zelatorka, bo to też nie dla wszystkich może dosyć znana nazwa, kim <laughs> jest.
A zelatorka to jest taka osoba, która ma pod opieką swoją i tak też koordynuje działania całej róży różańcowej. Jeżeli w róży teraz mamy 20 osób, bo mamy 4 tajemnice różańcowe, to każda taka róża powinna mieć swojego zelatora, która się troszczy o tą różę. Przypomina o tym, kiedy są spotkania, wysyła jakieś materiały formacyjne na przykład, albo jakieś inne inicjatywy, które razem Żywy Różaniec ze sobą robi, ona powinna się tym zajmować. I ona taką jest osobą też kontaktową i w parafii, i z księdzem proboszczem. Tak więc to jest taki opiekun róży różańcowej, zelatorka. Warto też wspomnieć, że każda róża ma swojego patrona. To też jest piękne, że w każdej róży też modlimy się za wstawiennictwem naszego takiego duchowego, świętego opiekuna. Tych róż jest wiele, więc patronów też jest wiele.
I wtedy dana róża sobie może wybrać, tak?
Może sobie wybrać, tak. Chyba że już dołączamy do róży, która już swojego patrona ma. A jak zakładamy różę, to możemy sobie wybrać tego patrona. I wystarczy się zgłosić do swojej parafii, dołączyć do kół różańcowych, które istnieją, albo założyć nowe. Jeżeli w mojej parafii nie ma, albo nie ma takiej możliwości, albo nie chce na przykład, to jest też możliwość róż różańcowych internetowych, bo wiem, że też takie są i też się spotykają w przestrzeni internetowej, przy czym tutaj byłoby na pewno trudniej o spotkania takie osobiste ze sobą, czy jakieś takie zjazdy, czy tak, żebyśmy mogli się po prostu poznać i tworzyć wspólnotę. To już wtedy tylko modlimy się przeważnie dziesiątką różańca połączoną z medytacją i otrzymujemy prawdopodobnie mailem raz na jakiś czas materiały formacyjne. Natomiast to założenie Pauliny było, żeby ludzie się ze sobą spotykali, bo tego jest coraz mniej w naszym świecie, a sami widzimy, jak nieraz jest to bardzo nam w życiu potrzebne.
Czyli Żywy Różaniec to wspólnota nie tylko modlitewna, ale w której też możemy stworzyć jakąś relację z drugim człowiekiem, z Panem Bogiem. To bardzo piękne i myślę, że ci wszyscy, którzy jakoś nas wysłuchali, posłuchali, co tutaj o Żywym Różańcu padło, może się zachęcą, czy do zapisania się do Żywego Różańca, a czy może po prostu do poznania błogosławionej Pauliny Jaricot jako dobrej patronki, czy jakiejś takiej, można powiedzieć, towarzyszki w modlitwie różańcowej, w jakimś takim funkcjonowaniu. Może dla młodych to będzie jakaś zachęta, bo wiem, że w niektórych diecezjach, przynajmniej kojarzę takie dwie, powstają róże młodych, w których właśnie młode osoby zaczynają modlić się tą dziesiątką różańca codziennie. To też jest dla nas jakieś takie przyszłościowe patrzenie i piękne. Także zachęcamy Was bardzo serdecznie do modlitwy różańcowej właśnie w Stowarzyszeniu Żywy Różaniec. Dziękujemy siostrze Emanueli, która dzisiaj była z nami. I życzymy wszystkim, aby rozwijać dalej tą może dla nie wszystkich łatwą, ale piękną drogę różańcową.
Mam nadzieję, że tak będzie. Też bardzo dziękuję za możliwość powiedzenia o Żywym Różańcu. I może też tak zakończę słowami Pauliny, bo Paulina też jest patronką osób świeckich, bo ona nigdy nie wstąpiła do żadnego klasztoru, ale mówiła, że jej klasztorem jest świat i tam będzie szerzyć chwałę Boga. I wspomniała już pod koniec swojego życia, już kiedy wiele też przecierpiała, powiedziała wtedy, że wszystkie dobra przyszły do mnie przez różaniec. I tego samego wam życzymy.
Tak, była z nami siostra Emmanuela Stachurska, loretanka. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Bóg zapłać.